Witam Was, kochani, w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na przegląd rzeczy do sklepu PEPCO. Pochodziłam sobie po całym sklepie i znalazłam dużo fajnych rzeczy. Mamy dwie super nowości na ubraniach. Pierwsza to jest prześliczny sweterek, a druga to są buty Barbie. I kochani, to nie są buty dla dzieci, więc zapraszam Was na przegląd. A jeśli taki filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, będzie mi bardzo miło. A jak jesteście nowi na kanale, to zachęcam Was również do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden odcinek. A teraz zapraszam na półeczki. I zaczniemy sobie od stolika, który jakiś czas temu Wam pokazywałam. Kosztuje 120 zł, jest złoty i ma taki czarny blat z kwiatami. A pokazuję go Wam dlatego, ponieważ w PEPCO pojawił się zegarek, który ma ten sam nadruk tych kwiatów i też ma złote dodatki. Kosztuje 30 zł. No popatrzcie, jaki ładny komplet możecie sobie stworzyć. I zegarek, i stoliczek wyglądają przecudownie. W ostatnim przeglądzie pokazywałam Wam takie same pojemniki, ale zielone. Teraz pojawiły się czarne. Tutaj mamy akurat najmniejszy za 22 zł. Nie wiem dlaczego, ale w kamerze wygląda, jakby te dodatki były srebrne, a one są złote. Kochani, popatrzcie, jaki hit znalazłam. Mamy zestaw podgrzewaczy, kosztuje tylko 10 zł i mamy tutaj przyczepione ważki. No powiem Wam, że zakochałam się w tych świeczkach, bo wiecie, że ja uwielbiam ważki, ale jak Wy nie przepadacie, to macie tutaj drugą opcję i są to motylki. No powiem Wam, że zarówno motylki, jak i ważki bardzo ładnie wyglądają. One są w ogóle pozłacane i ten zestaw kosztuje tylko 10 zł. No jak dla mnie hit. Obok mamy kolejną nowość i tym razem jest to świeczka w takiej szklanej kopułce. Ona jest sojowa, ten zestaw kosztuje 35 zł, a zapach mamy tu połączenie piwonii i róży. Niestety nie można było tego powąchać, bo była zamknięta, ale wydaje mi się, że bardzo by mi się spodobał, bo ja lubię takie kwiatowe zapachy. Za 30 zł mamy nowy szklany wazon, ma taki ciekawy kształt, ale to, co mi się w nim podoba, to to, że on się tak mieni na tęczowo, wygląda trochę, jakby był zrobiony z bańki mydlanej. Nie mam pojęcia, jak oni uzyskują taki efekt, ale jest to po prostu genialne. Tutaj mamy dalszą część tych zamszowych pojemników. Obok mamy te zielone, które Wam już pokazywałam. I z tych czarnych również mamy trzy wielkości. Duży za 40 zł, średni za 30, no a wcześniej pokazywałam ten najmniejszy za 22 zł. Nie wiem dlaczego, ale znowu tutaj wygląda, jakby on był czarno-srebrny, a on jest czarno-złoty. Nie wiem, dlaczego w kamerze tak to wygląda.
Do tych pojemniczków z ważką dojechał jeszcze nowy kolor, tym razem zielony. No bardzo ładnie wyglądają, ale mi jednak bardziej podobają się te różowe. Za 15 zł mamy złoty koszyczek na sztućce. No powiem Wam, że wygląda naprawdę ciekawie. Mamy też nową ozdobną poszewkę, jest czarna, w takie biało-kremowe wzorki, kosztuje 15 zł. No mi osobiście nie za bardzo by pasowała, ale jest ciekawa. I kochani, tutaj mamy ten sweterek, kosztuje 60 zł. Bardzo mi się podoba ten kształt. Największy rozmiar mamy tutaj L, ale on się poddaje, rozciąga, a ta L-ka też jest nawet duża. Kolor jest prześliczny, bardzo miły w dotyku, no idealny sweter na jesień. A tutaj mamy te buty z Barbie i są to różowe tenisówki, kosztują 45 zł, więc moim zdaniem nie tak dużo, a są bardzo wygodne. Ja osobiście uwielbiam w takich tenisówkach chodzić, więc gorąco je Wam polecam. Kochani, pamiętacie, jak pokazywałam Wam taką samą konewkę, ale czarną i mówiłam, że chcę sobie kupić taką, ale złotą? No powiem Wam, że nie sądziłam, że takie się pojawią w PEPCO. One wyglądają dokładnie tak samo jak te czarne, tylko różnią się kolorem, nawet są w tej samej cenie. Ja Wam gorąco polecam takie konewki w takim kształcie. Przez ten dzióbek łatwo podlejecie sobie każdego kwiatka i go nie uszkodzicie, zwłaszcza jak na przykład macie sadzonki. Też fajnie się taką konewką podlewa. No powiem Wam, że bardzo ładny kolor, idealnie by mi pasowała do dużego pokoju, ale już sobie kupiłam tą z Ikei, więc nie będę kupowała drugiej. Na rzeczach dla piesków mamy też dwie nowości. Pierwsza to jest taka foremka na lód za 17 zł, ale na chwilę ją odłożymy, bo tutaj znalazłam bluzę dla piesków z Hogwartu. No powiem Wam hit, kosztuje 25 zł. Nie sądziłam, że coś takiego się pojawi. Chyba nawet tego nie było w gazetce. Szkoda, że nie było rozmiaru dla mojego pieska, bo bym sobie od razu wzięła. Ale wrócimy sobie jeszcze do tej foremki, bo nie każdy wie, do czego ona służy. Do środka nalewamy wodę, zamrażamy i pieski sobie po prostu tą foremkę liżą w upalny dzień i się chłodzą. Widziałam też, że niektórzy na przykład mielą ugotowaną wątróbkę albo wlewają też rosół i robią taką przegryzkę chłodną. Wiecie, piesek się schłodzi i przy okazji sobie jeszcze coś przekąsi. W końcu pojawiły się miseczki dla dużych piesków, kosztują 25 zł. Fajny mamy też tutaj nadruk i powiem Wam, że jest naprawdę duża, więc jeśli macie wilczura, to taka miseczka spokojnie Wam wystarczy. Tutaj mamy jeszcze dwie nowości z tej wcześniejszej kolekcji zwariowanych melodii. I pierwsza to jest poduszeczka w kształcie diabła tasmańskiego, kosztuje ona 35 zł. A obok mamy kocyk, który również jest diabłem tasmańskim, tym razem jest on przebrany za Flesza. Bardzo fajnie to wygląda i ten kocyk kosztuje 40 zł. A przy wyjściu znalazłam dwie torby na zakupy. Pierwsza czarna, ma taki fajny, mieniący się dół, kosztuje 10 zł i do wyboru była albo taka bordowa, albo złota. A tutaj z tyłu mamy taką zwykłą na zakupy i ona jest taką kratę. I ta w kratę kosztuje 3 zł. Na tym zakończymy dzisiejszy przegląd, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, życzę Wam miłej niedzieli, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia już jutro.